Dzień dobry, kochani. Simon tego Mikołaja, tylko atak dzisiaj nie będzie. Tutaj
Co dzisiaj będziemy robić?
będziemy choinkę ozdabiać. Będziemy...
Proszę, ale do kontroli.
Nie, nie. Weźmy tutaj. <laughs> To, gdzie wykładasz te mięso.
Muszę już inne kartony zorganizować. Bo ten karton też już jest taki średni ogólnie.
To jest pierwsza część, to jest cała choinka nasza.
A ty masz mnie nie upaść z tym logika.
Okej. Okay. To, to, jest, to, to jest sztuczna choinka ogólnie.
No sztuczne, sztuczne. Coś.
<laughs> I jeszcze postosujemy. Ała, ale dzięki.
No, mocno. Ale ty nie musisz tego walić, to wystarczy tak wsuniesz.
Aha, ja nie ja, jak słucham, to nie, nie potrafię.
Nie masz siły, a ty masz znowu zatkany nos. Słyszę.
Przepraszam.
No co ty do mnie przepraszasz? Za to, że nie możesz wydmuchać nosa? Tutaj jeszcze coś.
Tak. Teraz postaw tutaj.
No.
Ja siedzę.
No.
Może tutaj?
No ale Martyna, trzeba choinkę jeszcze położyć.
Nie, tylko ja skaleczyłam się piekarni.
Jak?
Skaleczyłam się. Było tam szkło, racja? I skaleczyłam się. I tam krew leci. Krew leciała. Jak jeszcze tam. I tam sułe, sułecką robiliśmy.
Zostaw, zostaw, zostaw.
A to nie bolało. Tutaj są... Ej, to nie są moje.
Tam są wszystkie, Martyna. Wszystkie tam są.
Aha, ja tego był Mikołaj. Hm. Tu mamy... O, fajny Mikołaja. Mogę te Mikołaja? Te Mikołaja.
To są twoje Mikołaje.
Aha, a, a tutaj co? Ej, to jest moje! O Boże! Tutaj świeci się. Zawsze będzie siak ładne. Tutaj jest druga lampka. Mam ile lampek? A, jeszcze ten pierniczek. Na innym kanale było, nie, na innym odcinku było widoczne.
Dobra. E, czekaj, czekaj. Ale ty masz lampki, Martyno.
To są lampki.
Masz, a to są inne, to były na biurko chyba.
A, to tutaj ja się sobie obserwuję.
Tak.
A ja tutaj zostawię. I odłączę na razie.
Nie, bo ja przynajmniej widzę coś.
A.
A widać tam coś? Patrzałaś chociaż?
Widać na
Dzień dobry. <laughs> Czekajcie. To tutaj.
Ja, ja już nie, ja nie chcę tego mikrofonu.
A ty już nie chcesz mikrofonu, już ci się znudził, tak?
Tak, tylko ja głośno mówię.
A ty głośno mówisz.
Tak.
To ci potrzebne jest.
Ja.
Tak. Ja ci potrzebne.
No dobrze, ale nie musisz krzyczeć, bo to jest słychać, dzióbku, wiesz? Jest słychać, to nie jest tak, że tego nie słychać. Coś tam jest, ale nie za dużo. A ty w ogóle patrzysz, jak ja rozkładam je?
A.
Ty widzisz, czy jest chociaż dobrze?
Tak, tak.
Tak?
Tak. Tak, tylko dopiero zamknij, jak będę y, okolować.
No to dobrze. Tak, będziesz.
Trzeba nie robić światełka.
No.
Dlatego ci dałam. Żeby mogła gadać.
No ja gadam, gadam. No, więc tak to wygląda, jak widzicie.
Tak ładnie!
Ładnie. Ładnie.
Ja ci tylko dałam na chwilę. Ja teraz. Będziemy, będzie zamiana, jak będę ja y, pompki wkładała.
Teraz chyba już musisz odpiąć, bo... No, musisz odpiąć już.
I to się mam sama choinka.
No. No ale puść! Może mnie tak męczy ten katar jeszcze.
I?
Tak mnie. Dobra. Razy. Tak. A ja mam bezpiecznie.
Ej, to ty mała patrona? Czy kogo to się ma?
To jest. To nie jest paczkomat.
Tylko.
To jest skrzynka na listy. To jest mój paczkomat.
Ej, ja chcę teraz.
Ty chcesz?
Mhm. Mogę ten, ten, ten,
Ten paczkomat. No dobra. <laughs> Możesz, możesz, możesz.
ten, taki... Nie patrzę.
Ja wezmę. Ja będę ci da... Uj, ja będę ci podawać, co?
Okay. Ja sobie wzięłam.
Czekaj, ja muszę sobie pod innym kątem cię yy, nagrywać. Co ty na to?
Tak.
Muszę sobie też inny... A, już.
I będziemy, czekaj, będziemy tutaj kładać teraz bombeczki. Ja zaczynam od tej. Teraz sobie wybieram sobie ten, ta jest fajna. I to mam miejsce na mam miejsce, ja chcę tą drugą stronę.
E, właśnie, a bo to jest normalnie teraz. Dobra, to będę normalnie teraz nagrywać, bez mikrofonu. E, jak ci idzie? Ja idę wtedy ogarnąć miejsce do siebie. A ja bym to...
Załóż to dobrze.
No dobra, chciałam tak bardziej.
Ej, to ładnie wygląda z tamtej długiej, tak. Jak zrobili tak zdjęcie do, do tej bomby.
Dobra. Ogólnie to chyba wisiało. Nie wiem, czy jest... To dalej działa.
Spadła mi.
Dobra, później pokażę. Ale ona chyba nie działa. A nie, to nie to.
Ona mi rozpucha.
Ona nie działa. Tak. Ona nie działa.
Mo może być tylko do wyglądu. Mama, będzie rano tylko do wyglądu.
Aha, no dobrze.
Ładnie tak wygląda. E, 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 P, takie pięknie. E, E, P, to. To na pewno damy jeszcze podłogę, tak? A E, proszę, zamknij tutaj biznes. To będzie. Mama, wiem co to jest. To jest domek na szatach.
Aha! Skąd mam to wiedzieć? Ale weź odsuń się.
Ja tylko położymy te rzeczy z powrotem.
Chodź ze mną, tu gadasz i gadasz.
Okej, ty będziesz już.
Ale no, to, no nie no, ja mam swoje też.
A potem jak opróżnimy, to włożymy rzeczy do środka.
No tak. Chodź, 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 Gabryśka, chodź.
To był, to był domek. Na sata. Znaczy nie na sata, tylko na elfa.
A.
Ej, ale to się dwa razy tutaj.
No gdzie dwa razy? W to samo miejsce.
To ładnie wygląda.
To weź się przesuń.
Mały, plus duży.
Dobra.
A Święta są małe, a te takie duże, radosne.
Dawaj, Halina.
Widzisz tą bombkę? O, tutaj też są.
Widzę.
Święta radosne.
A widzisz, patrz, a widzisz siebie?
Ja tutaj widziałam coś.
Widzisz, widzisz, widzisz?
Nie, to jest bardziej rozmazane. O, te, te, o, widać.
No to bardziej. O, o.
A tutaj patrz.
No, to jesteś różowa.
Są święta. Nie, tutaj. Ten srebrny, srebrny był.
Ale ty masz tu pełno, a tu wcale. I ty masz tak kolorystycznie. Pięknie ci idzie to. Dawaj, jeszcze, jeszcze trochę ci zostało.
Święta są małe, albo... Mama, za chwilę...
No.
Y, o!
Bliżej chodź.
Pa! Będzie, będzie... Teraz mama będzie nagrywać. Pa! Łapkę w górę i suba.
Powiem, dlaczego z mikrofonem się nie da? Bo jest rozładowany. Szkoda, że ja się tym nie skapnęłam. To znaczy, że znowu z głosu nie nagrałam z Martyną. Więc Martyna też e, nagrała. Mam nadzieję, że z głosem. Jak nie, no to wcisnę e, tam po prostu przy tej choince mm, wcisnę muzyczkę. Ja e, biorę się za moją choinkę. Mam taki karton. Jest już w takim bardzo opłakanym stanie. To jest chyba e, czwarty rok, ale chyba ostatni tej choinki. Następną choinkę sobie kupię. Bardzo bym chciała dużą i szeroką, ale tak trafiam na takie mieszkanie, w którym co? Nie ma nigdy na to miejsca. Albo ja mam po prostu za dużo rzeczy, albo za małe mieszkanie. <laughs> Nie no, ostatnio było duże mieszkanie, a nie było i tak miejsca na tą choinkę, i tak, i tak. Znaczy, w tamtym roku Marcin ją składał, więc może być to kwestia tego. Nie, no nie mogę jej wyciągnąć. Dobra. Spróbuję może w ten sposób. Bym rozciechała. Przez to, że, przez to, że Marcin ją tak pchał, ja jej teraz wyciągnąć. Nie. Nie mogę.
Jestem świętym Mikołajem, mam świętego Mikołaja.
Dobra, wyciągnij. Czekaj. Czekaj. No, albo ty trzymaj karton tutaj, chodź tu. Tak mi się nie do końca skryczuje. Nie chciałam tego robić. Jest to. Ale ktoś ją na siłę pchnął. Ups. Dobra, no karton to też nie. Ostatnio nie mogłam Ściągnąć tego czegoś. Tego, no wiecie, o co chodzi. Nie wiedziałam. Może. Tak. Martyna ma inaczej, ja troszkę inaczej. No niby to jest wszystko to samo. Martyna ma niby krótszą, a rozmiarowo wygląda tak samo. Eee, tak. Nie wiem, jak to się wkłada. Ogólnie bardzo mnie to cieszy, że jesteśmy coraz bliżej świąt. Co to się stanęło? Coś jest nie tak. A, ja nie pchałam. Co nie ma. E, tak. Jesteśmy coraz bliżej świąt. E, w tamtym roku już miałam pomysł na prezenty, albo już miałam nawet prezenty, a w tym roku... O, a, widać mi. Bałam się, że to nie będzie widać. Bałam się, a, stój! Bałam się, że e, ta choinka mi tu nie wejdzie. W sensie, że będzie za mało miejsca, ale z drugiej strony jeszcze jej nie rozłożyłam w pełni. Z jednej strony tak może być, że za mało miejsca. Nie wiem, jak ona wygląda z daleka, ale jest mega krzywa. Nie wiem, dlaczego ona jest taka krzywa. Ja to widzę, jak ona jest krzywa. Ona jest pochylona do tyłu. Jest tak mocno pochylona do tyłu. Nie wiem dlaczego. Ale mieści się tutaj. <laughs> Się tutaj mieści. Nie jest źle ogólnie. On się tutaj jeszcze to poprawi. Światełka. Teraz światełka. I jest ten sam problem. Trzeba je rozplątać. Akurat chciałam tutaj, ze względu na to, że tutaj jest kontakt. <laughs> No koło telewizorka też jest kontakt, ale właśnie jak mówiłam, może być ciężko.
No i chyba mam taką zapaczkę. Tak w sumie chyba. Mam nadzieję, że nie. No chyba nie. Zawsze miałam wrażenie, że tam tak jest za długo. Mam wrażenie, że tam tak będzie za mało. To to dla chyba nie chcę. Ogólnie to myślałam nad tym, żeby choinka była albo złota, albo czerwona. Ale ze względu na to, że mam tak mało ozdób i bombek, że jednak przeproszę te czerwone i złote i zrobię je razem. Więc e, już wiszą, jeszcze nie są włączone, bo będę jeszcze ozdabiać, więc nie ma sensu tego podłączać. Teraz się zabieramy za bombkowanie. Ogólnie bez kitu mam wrażenie, że mało jakichś tych... E, mało tych bombek jest.
Ja dam, ja nie zrobiłam tym fajnym zdjęcie.
Albo po prostu mi się tak wydaje. Albo tak biedno. Biedno jest Waluś.
I pojawiłam się z powrotem.
No.
Tak.
Ale uważaj mi, tak?
Dlaczego tak rozmazano?
No bo ja specjalnie właśnie tak robię, żeby tak fajnie to wyglądało, wiesz?
Okej. Teraz zobaczmy, jak wyszło. O!
No tylko czekaj, bo my teraz, teraz my zasłoniemy choinkę. O, teraz! Zdjęcie? No, pięknie.
Ej, nie, zrobiło, zrobiło.
Ja później... Nie, jak chodzi o to, że ja zrobię zdjęcie później. Z tego. Ja z tego po prostu później, kochanie, zdjęcie zrobię. Tak.
Kolory są bardziej.
Ja wiem, ale ja nie chcę.
Więcej gwiazdki. I patrzcie na mnie.
Ty lubisz mieć soczyć, nie?
Lubię, zaraz Mikołaj skoczy do ciebie. Mikołaj, skacz. Siu.
Dobra. Teraz to przesunę troszkę.
Siu. Nie, nie wyszło mi.
Dobra.
Siu. Mikołaj skoczył. Hmm.
Okej.
To będzie fajne miejsce.
Dobra. Te, które na razie nie chcę. Justyna, skąd ty wyciągnęłaś to?
Co?
To.
A, to było
Gdzie? Gdzie?
Ta koperta jest idealna dla ciebie. Ta karteczka to jest idealna na ciebie.
Teraz co, będziemy, będziemy się żegnać.
Ładnie wygląda. Pa! Spotykamy się w kolejnym odcinku. Piu!
<laughs> No.
Pa, zostawcie łapkę w górę i suba.
I suba, tak.
Pa!